Dwudziesty piąty. Wizyta pani burmistrzowej.
O. Mm. Mm. Znowu to samo. Zasnęłam wczoraj nad francuskim. Monsieur Dufarge będzie się ze mnie śmiał.
Wkrótce odwiedzi nas pani burmistrzowa wraz z dostojnymi gośćmi. Wierzę, panienki, że nie przyniesiecie wstydu mojej pensji i bardzo starannie przygotujecie się do lekcji.
Tak, tak. Przyjdę na lekcję francuskiego.
Myślę, że mogę na was liczyć.
Tak,
Mm, chciałabym, żeby tu wszystko błyszczało. Spodziewamy się dostojnych gości. Mogę na ciebie liczyć?
Tak, panno Molly.
Mm.
Bonjour, mademoiselle Sarah.
A, bonjour, monsieur Dufarge. Przestraszyłam się.
Przepraszam, nie chciałem. Widzę, że często tu sprzątasz. A jak tam twój francuski? Jak ci idzie nauka?
Uczę się z podręcznika, który dostałam od pana.
To dobrze, moja droga, ucz się.
Jestem wdzięczna.
Nie ma za co naprawdę. To jedyne, co mogłem ci ofiarować. Ja wiem, że jesteś bardzo zdolna. Jestem pewien, że już niedługo Bóg pośpieszy ci z pomocą. Au revoir.
Au revoir. A.
Bonjour, mademoiselle.
Bonjour, Monsieur Dufarge.
Najpierw powtórzymy poprzednią lekcję.
Bien, monsieur.
Répétez. Il fait beau, n'est-ce pas?
Il fait beau, n'est-ce pas?
Oui, monsieur Dufarge, c'est vrai, aujourd'hui, il fait beau. A. A.
Masz tu list.
Dziękuję panu.
O!
Proszę.
Jest list do panny Minchin.
Mm. Weź go, Amelio. Podaj mi.
Dziękuję, Saro. Droga siostro, to list od pani burmistrzowej.
Pokaż.
Zapewne to odpowiedź na twoją prośbę o wsparcie finansowe.
Możliwe, moja droga. Mhm, mhm.
No i co pomoże nam?
Nie wiem, bo piszę o swojej jutrzejszej wizycie. Bardzo wiele się po niej spodziewa.
Jeśli jej się spodoba, to pewnie da nam pieniądze.
Uspokój się, proszę.
O,
Zaraz ci przeczytam, co napisała. Cieszę się, że będę mogła przedstawić gościom najlepszą pani uczennicę, która tak ślicznie mówiła po francusku, gdy byłam na pensji.
o, pani burmistrzowa pamięta Sarę. To dla nas wielki zaszczyt. Powinnyśmy się cieszyć, siostro.
Amelio! Czy ty nie umiesz myśleć? Sara pracuje w kuchni. Od dawna nie jest już uczennicą.
O, całkiem zapomniałam. Co teraz będzie? Co zamierzasz zrobić, siostro?
Sama nie wiem, co mam zrobić. Jeśli nie będzie Sary, burmistrzowa poczuje się zawiedziona. Boję się, że nie uzyskam od niej wsparcia.
A może, droga siostro, lepiej powiedzieć jej całą prawdę?
Powiedzieć, że Sara jest służącą?
Tak, oczywiście. Powiedzieć, że ojciec Sary utopił majątek w kopalni diamentów. Umarł, nie zostawiając córce pensa. Nie wyrzuciłaś jej przecież, jest tu pokojówką.
Przestań wreszcie! Jeśli burmistrzowa się dowie, co teraz robi Sara, moja pensja będzie skompromitowana.
Czym mogę służyć, panna Amelio?
Moja siostra pragnie z panem porozmawiać, Monsieur Dufarge.
Panna Minchin ze mną?
Mhm.
A zatem pani burmistrzowa pamięta, że Sara biegle mówi po francusku i chce ją zobaczyć.
No właśnie, to bardzo kłopotliwe żądanie. Sara musiałaby wziąć udział w lekcji.
Przykro mi to mówić, panno Minchin, ale żadna uczennica nie dorównuje Sarze. Na pensji tak biegle posługuje się francuskim tylko ona jedna.
O,
A może panno Minchin, Sara ten jeden raz wystąpi w dawnej roli pierwszej wśród młodych dam?
nie bardzo rozumiem, monsieur.
Mogłaby odegrać rolę pierwszej uczennicy.
Co by na to powiedziały panienki?
Decyzja należy do pani, ale obawiam się, że nie znajdzie pani lepszego wyjścia z tej sytuacji.
Hmm. Amelio, zawołaj tu Sarę, pośpiesz się.
Dobrze, droga siostro.
<laughs>
Jest dzisiaj mnóstwo pracy, nie baw się już z tym zmywaniem.
Tak, panno Molly.
Jak skończysz, musisz zaraz iść na rynek. Skończyły się warzywa.
Dobrze, panie James.
Becky, wyjmij pasztet z kredensu.
Dobrze.
Panienko Saro, panna Minchin chce cię natychmiast widzieć.
Ale muszę iść na rynek po warzywa.
Och, rynek ci nie ucieknie. Chodź szybko ze mną.
Dobrze, panno Amelio.
Spotkał cię wielki zaszczyt. Postanowiłam, że odegrasz dzisiaj przed panią burmistrzową rolę reprezentantki naszej pensji.
Ale ja nie wiem, czy...
Nie chcę słyszeć sprzeciwu. Czy rozumiesz, Saro?
Tak, panno Minchin.
Zajmij się nią, Amelio.
Dobrze, droga siostro.
Nie może pokazać się burmistrzowej w takiej starej sukienczynie. Niech któraś z panienek pożyczy jej swoją suknię.
Tak, droga siostro.
Ona tu zostanie?
Tylko Nie usiądźcie chyba z nami w ławce.
Oburzające.
Ja sobie tego nie życzę.
Panienki, proszę o ciszę, uspokójcie się. Na czas wizyty pani burmistrzowej Sara zastąpi Lawinię. Sara będzie odpowiadała na lekcji francuskiego. Zrozumiałyście, panienki?
Co? Sara ma mnie zastąpić?
Oburzające!
Na miejscu Lawinii bym się nie zgodziła.
To straszne! Ustępować miejsca pokojówce?
Droga Lawinio, myślę, że rozumiesz sytuację. Mam prośbę, panienki, niech któraś pożyczy Sarze sukienkę. Oczywiście tylko na czas wizyty pani burmistrzowej. Może ty, Lawinio, jesteś mniej więcej tego wzrostu, co Sara. Możesz pożyczyć jej sukienkę?
Przykro mi, panno Amelio, moje suknie będą za duże na chudą Sarę.
Żadna z was nie może pożyczyć sukni?
Ja ci pożyczę. Możesz sobie wybrać.
Ale Lotto!
<laughs> Nie śmiejcie się! Wszyscy mówią, że bardzo urosłam. Możesz sobie wziąć moją najnowszą suknię. Z przyjemnością pożyczę Sarze suknię.
O, utopi się w niej.
Nie będzie jej widać.
Dziękuję ci, Ermengardo. Chętnie wezmę od ciebie suknię.
Oj. Bardzo się cieszę. Jestem ci niezwykle wdzięczna. Saro, idź do Ermengardy, przebierz się i wracaj.
Dobrze, panno Amelio.
Serdecznie witam na pensji.
Miło mi.
Zechcą państwo usiąść.
Bien, mademoiselle, wracamy do naszej lekcji francuskiego. Przeczytaj nam proszę, Saro, wiersz ze strony dwunastej.
Bien.
To właśnie ta panienka, o której mówiłam.
Nie udawaj, że czytasz, jeśli umiesz na pamięć.
Umiem.
O, już się nauczyła.
Ale ona zdolna.
O.
Ô toi, étranger mystérieux qui aimes-tu le mieux, l'homme énigmatique répond à ma question. Tu aimes mieux ton père, ta mère, ta sœur ou ton frère? Moi, je n'ai personne à aimer, ni père, ni mère, ni sœur, ni même mon frère. Et tes amis alors? De tous ceux qui avaient mérité une telle faveur, il n'en reste hélas aucun.
Ach, żeby tylko panience Sarze dobrze poszło.
J'aime les nuages, les nuages qui passent là-haut dans le ciel, le merveilleux nuage.
Brawo, świetnie, doskonale.
<laughs> Dziękuję, dziękuję państwu. Na naszej pensji szczególną wagę przywiązujemy do języka francuskiego. Jak się podobała recytacja?
Może pani być dumna ze swojej uczennicy, to urodzona francuska. Ma doskonały akcent, prawda?
Całkowicie się z panią zgadzam. Ta dziewczynka naprawdę jest wspaniała. Ma doskonałą wymowę.
Proszę bardzo, państwo pozwolą. Tędy proszę.
Zaczekaj, dokąd idziesz? Podziwiam cię, ale byłaś dobra na francuskim.
Starałam się, Lotto.
Byłaś znakomita. Twój francuski zawsze wszyscy podziwiali.
Mówmy o czym innym. Chciałabym oddać ci sukienkę.
Cieszyłabym się, gdybyś zechciała ją zatrzymać. Ładnie ci w niej. Pewnie powiesz, że jestem głuptas, ale chciałabym, żeby Sara uczyła nas francuskiego.
To niemożliwe, Lotto.
<laughs> Oczywiście, że to niemożliwe. Zgodziłam się, żeby dziś zajęła moje miejsce zupełnie wyjątkowo.
Nie rozumiem, co ona tu jeszcze robi. Powinna wracać do kuchni.
Saro, kto ci pozwolił tu wejść? Gdzie panna Molly? Niech Sara posprząta w kuchni. Zagonię ją do pracy, panno Minchin.
Tak, panno Molly.
Jeszcze jedno, panno Minchin.
Słucham, łaskawa pani.
Uważam, że jest pani niezwykle rozrzutna. Jak pani może pozwolić, żeby tak biegła we francuskim uczennica nic nie robiła?
Co pani ma na myśli?
Mm, na przykład mogłaby uczyć młodsze panienki francuskiego. Sądzę, że panna Sara dałaby sobie z tym radę. A pan jak uważa, monsieur Dufarge?
Całkowicie się zgadzam, szanowna pani.
Mam pozwolić, by Sara uczyła młodsze panienki?
To się często praktykuje. Panna Sara chyba się nazbyt nie przemęczy.
Och, przyznaję, nie pomyślałam o tym. Na pewno skorzystam z rady łaskawej pani. Dziękuję.
Hurra!
Jest źle wychowana.
Nie ma wątpliwości.
A?
Przysłano cię po mnie?
Tak. A...
Co się stało? Powiedz.
Mam wiadomość dla panienki Sary. Pani burmistrzowa chce, żeby panienka uczyła młodsze panienki francuskiego. Panna Minchin się zgadza.
Co? Co? Hurra! Jak to dobrze! Będziesz mnie uczyła! Będziesz moją panią od francuskiego. Cieszysz się, Lindo? Sara znowu będzie nas uczyła francuskiego! Mam do ciebie prośbę. Przyjmij mnie do swojej grupy. Wiesz, że z trudem przychodzi mi nauka francuskiego. Zgódź się, proszę.
Dobrze, jeśli chcesz. <laughs> Tak się cieszę.
Mm.
O.
Mm.
Mm. Czuję do ciebie sympatię i tylko dlatego zgodziłam się, żebyś młodsze panienki uczyła języka francuskiego. Nie zapominaj o tym.
Nie zapomnę, panno Minchin.
Hmm?
A,
Nawet mi za to nie podziękujesz? Hmm?
bardzo pani dziękuję, panno Minchin.
Ach. Jeszcze jedno, moja droga. Chociaż będziesz uczyła języka francuskiego, nadal jesteś tu tylko służącą. Musisz nadal wykonywać swoją pracę.
Jeśli można, droga siostro, to...
Będziesz pracować w kuchni tak jak dotychczas, rozumiesz? Jak długo masz zamiar chodzić w tej sukience? Mm. Natychmiast się przebierz i zabieraj do roboty!
Tak, panno Minchin. Dzień dobry, monsieur Dufarge.
Czekałem na ciebie. Jak widzę, zdążyłaś się już przebrać, moja droga.
To pan namówił panią burmistrzową, żeby mi pozwolono uczyć panienki, czy tak?
O, no, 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 no. Akurat z tym nie mam nic wspólnego.
<laughs>
Powiedz mi, kim ty chciałabyś być?
Nauczycielką.
Nauczycielką?
Kiedy po śmierci tatusia zaczęłam myśleć o przyszłości, postanowiłam zostać nauczycielką. Dlatego teraz jestem taka szczęśliwa, że pozwolono mi uczyć panienki.
Cieszę się, że jesteś taka rozsądna. Hmm.
To, że od jutra będę uczyła Lottę i inne panienki francuskiego, jest na pewno zasługą pana Dufarge. Dziękuję, monsieur Dufarge.
Wersja polska, Studio Opracowań Dźwiękowych w Łodzi. Reżyseria Czesław Staszewski. Dialogi Krystyna Kotecka. Dźwięk Marek Dubowski. Montaż Teresa Ozga. Kierownictwo produkcji Zdzisława Kowalewska. Piosenkę do słów Piotra Słowikowskiego skomponował